Brawo, brawo! Cześć, z tej strony ANJAGaMeS, a ja was witam w serii dawno zapomnianej, czyli od milionera do zera bodajże. Jesteśmy na stronie CSGOFAST, ja już kiedyś na niej grałam, bardzo mało zostało tych stronach takich legitnych, więc jeżeli macie którąś do przetestowania, to dajcie. Strona jest legitna w pełni, bo ostatnio wpłacałam i wypłacałam. Wpłaciłam sobie za 46, tutaj już sobie zamieniłam. Parę tych, za 6 chyba, tak, 6 dolców jakby, tak, dolców. Oczywiście jest plus 50 refill, czyli jak płacicie na przykład polską, to blikiem czy czymkolwiek, no to macie plus 50, to jest fajna opcja, bo nie zawsze jest blik. Oczywiście przy wypłacaniu jest tam ich prowizja, więc dużo ścina, to musicie myśleć, bo jeżeli na przykład płacicie sobie 10 euro, wygracie 100, myślicie skina za 90, a tak naprawdę okazuje się, że on jest za 80-70, to musicie też sobie to sprawdzić. Nie przedłużając, sobie zagramy na klasiku, a potem wam wyjaśnię, jak to działa dalej. Żeby wejść do gry, musicie mieć 2,50, max 10 itemów. I mamy tutaj, moi drodzy Państwo, 1% szans, bo gościu wbił 100 euro. 100 dolarów. Nie wiem, 100 pointsów, może tak mówmy. Mówmy to na to points, o. Jakby jeden points odpowiada jednemu dolarowi, ale nie zawsze i nie do końca tak to jest. I tak to wygląda. Dobra, zobaczmy, kto wygrał. Ja siebie chyba nie widziałam ani razu. No i wygrał ten sam gościu. Ja oczywiście tutaj mam problem chyba z ciastkami czy z czymś. Więc w takie bety już nie wchodzimy. To jest też nauczka, ja bardzo nie lubię w takie rzeczy wchodzić, jak jest 100 euro czy coś takiego. Ale czasami dojeżdżają i ludzie o tym nie wiedzą. Dobra, mamy Lucky of Day, mamy 342, to chyba jest Polak. Nie, jednak nie Polak. Dobra. Never mind. Mamy też fasta. Tu wbijają po 3 osoby, tu możemy sobie wbić, zobaczyć, jak to wygląda. Nie ma żadnego problemu. Jakby mamy trochę kasy. A, nie możemy. Ile? Place a bet. A, itemy. Muszą być 3 itemy. Okej, to później. Tu już się stópka zrobiła, bo ten wbił. Mam nadzieję, że on to przegra. Jak więcej osób wbije i rozbije, to to jest prawdopodobieństwo. Ja nie lubię grać w Join Battle, czyli te skrzynki. Bić się na skrzynki. Nie lubię. Bardzo nie lubię. O, tutaj ktoś ładnie zdobył. Są też skrzynki do otwierania. Aktualnie trwa event 2025, w którym po prostu wchodzicie, wypełniacie zadania, macie tutaj doładowanie za jeden point, potem macie różnego rodzaju. Tu macie skrzynki, otwieracie je za darmowe, tutaj też macie special i coiny dostajecie. Jak tam przegracie, chyba jeden coin, czy nie wiem, nie pamiętam, nie zagłębiałam się w tym. Dobra, mamy 108, zobaczmy, jak im pójdzie. Ja na razie nie wbijałam. Pokrótce chcę wam opowiedzieć o tej stronie ponownie, bo to już kiedyś tam było, to jest tak, tak dawno już nie grałam, nie, znaczy nie nagrywałam, jak jestem na jakichś stronkach, bo w sumie rzadko to robię. Ostatnio tylko tak bardziej. O, i przegrał. Nie, niestety to wygrał. Ponownie. No, wiadomo, to są tikety, jest ten hash, tutaj macie opisane, jak to wygrać. Strona jest po angielsku, ale easy peasy, dacie radę. W ogóle on ma kostkę tutaj. Fajnie by było to zgarnąć. No, niejednokrotnie mi się udawało, to pamiętam. Dobra, mamy double też, które kolary obstawiamy. Tutaj też możemy sobie zagrać, nie widzę żadnego problemu. Weźmy sobie 0,50, nie będę Żydem. Bez obrazy oczywiście dla żadnego Żyda, żeby nie było. Wejdziemy sobie, zobaczymy zaraz, co będzie z tym klasikiem. Ja sobie mogę w drugiej karcie otworzę i będę tak przełączać po prostu. Ok, był zielony i ludzie z zielonego, no powiem wam, dużo zarobili. Także my sobie postawimy, był zielony. I powiem wam, że to było 1,40, 14 by było. Wydaje mi się, że będzie tutaj zielony. O, ktoś wbił nowym i wbił za 52. Strona jest naprawdę legitna, polecam, jeżeli ktoś chce sobie tak pograć, albo coś włożyć, albo no po prostu chce gdzieś spędzić czas, to bardzo, bardzo polecam gorąco w sumie. Żadnej współpracy nie mam, od razu mówię, po prostu gram. I teraz tak, ja skrzynek nie lubię, więc stronki ze skrzynkami to nie jest kurde dla mnie, bo też bym na to grała kiedyś tam, betowałam, hazardowałam więcej. Jak będzie zielone, to będzie ciekawie, ale będzie czerwone. O, czarne, akurat obstawiałam czarne. A więc zgarniam x2. Wygrałam 1, cieszę się, a tutaj nikt nie wbił, pewnie każdy się boi. Też tak może wyglądać, że każdy się boi. Dobra, wejdźmy sobie na czerwone, a dlaczego by nie? I tak 50 jestem na plusie, to mogę. Dobra, kolejnym tutaj jest też ta well, kółko. Już wam pokazuję wszystko po kolei. Raider. I tym razem było czarne. Zapomniałam też, że ta strona ma dźwięki, więc włączyłam sobie od razu dźwięki. Tam przegraliśmy ostatniego tabelka. Tutaj widzę, są takie, no jest te 68, więc sobie wejdę w to, zobaczymy, jak to będzie. A jak nie, to opuścimy klasika na chwilę. Mam 5%. Na tych 5% naprawdę jest w stanie się dużo ugrać. Źle mówię, poprawnie, niepoprawnie. Nieważne. Można dużo ugrać. No nie powiem wam, że nie, bo można dużo ugrać i to jest fajne właśnie, że jesteśmy w stanie gdzieś tam na tych 4-5% wbić się w ten ticket. No i moi drodzy państwo, jest to moje.
Żartowałam. Chciałabym, żeby było moje, ale ostatnio mi się tak udało ugrać. Także jest do tego Jocha Szycha, bo pewnie myślał, że ten gościu za stówę, co wbił wcześniej, to on też wbije i jestem pewna, że to zrobił. Dobra, exchange, jak to się robi? Tutaj mamy takie sugerowane. Oni nam sugerują czasami, co możemy wybrać, za co zamienić. Możemy też wcisnąć 10 i też jest spoko, bo powiem wam szczerze, że ja lubię te sugerowane. Nie muszę szukać, można szukać, można wpisywać, ale jakoś tak lepiej się czuję, że jak o macie hash. Jak tam samo sugeruje, szybciej jest. Dobra, tutaj mamy spina. Jednego pointsa dajemy i mamy dropy. Możemy trafić gówno, a możemy trafić naprawdę dobrą rzecz. Mi się udało 5 chyba pointsów najwięcej. No i widzicie, tam 74. Zróbmy sobie jeszcze raz, a żeby nie było do dwóch razy sztuka. Zagrajmy sobie i zobaczmy. No dzisiaj mi po prostu nie idzie. Mamy sell albo zatrzymać. Chyba tylko sell w sumie. Dobra, tutaj jest 17,4. No powiem wam, że tu można by było wbić, ale zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Tutaj mamy tower. Zagramy sobie za 50 centów i musimy trafić play. Patrzcie, musimy trafić, widzicie? Musimy trafić. O, mamy. I jak nie chcemy ryzykować, to bierzemy take. Jak nie, no to przegrywamy. Czyli na przykład play i mamy try. Tu się dużo przegrywa. Moim zdaniem dużo się przegrywa. Więcej się przegrywa, niż się wygrywa. Dobra, tu mamy 17. To sobie wbijemy za 3 i zobaczymy, jak to będzie. Mamy duże szanse, że możemy to zgarnąć. Są też szanse, że tego nie zgarniemy. O, gościu wbił 15, już nam rozbił, mamy 7,5. O kurde. Dobra, znowu mamy 4,7. To jest dosyć ciekawe. Tutaj może siąść temu gościowi The End, który ma 4,44. No można się gdzieniegdzie przyjrzeć, że niby chodzi o tikety, ale z drugiej strony można zobaczyć, jak tutaj pochodzi. O kurde, siadło mi. Brawo, brawo! Mamy to! Ludzie, 4,7. Wow! Brawo! Udało się. Wow, ja jestem w ogóle w szoku. Bierzemy to, mamy 59 już. I te wasze rzeczy trafiają tutaj. I teraz możecie przejść i to sprzedać. Go to inventory. I idziecie sprzedać. Albo nie sprzedajecie. Ja zazwyczaj takie rzeczy sprzedaję. No to za piątkę mogę zostawić, ale tutaj już mamy 79. Widzicie to? 79 już jest. Dobra, i teraz mamy kolejnego klasika i my sobie wbijemy kolejnym stickerem. Jakieś te stickery są szczęśliwe. Tutaj, no niestety nam się nie udało w tej wieży. Kolejne mamy autoplay. Mamy 3 za 2, dobra, balance, start. I good luck. Coś trafimy albo nie. Nie trafiliśmy nic.
Także nic się nie udało. Tutaj mamy... Tutaj w ogóle nie wiem, o co dokładnie chodzi. Szczerze mówiąc to... Aha, o losowanie, żeby coś pewnie wypadło, tak? I nic nie wypadło. Okej. Czyli kolejne gówno. Dobra, tutaj znowu jestem ostatnia, mam 11, ale tutaj, proszę państwa. Co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje? Zobaczymy. O, 2,50. Może nam się uda. Ale jak widzicie, no nic straconego, jakby udaje się grać i jest fajnie. Także polecam. <laughs> Super. No i tutaj będzie tego gościa z czerwonym, a nie, tego najwyższego gościa. A on wjechał 135, ja w ogóle, o kurde, ja nie zauważyłam, że aż tyle. Rany, ja byłam w szoku, że on coś wbił, ale <laughs> nie, że tyle, dobra. Mamy upgradera, musimy odświeżyć sobie stronę. Mamy tutaj upgradera, no dla mnie jest zawsze bezpiecznie, wiecie, 75%, ale to nie znaczy, że na pewno jest, o, bezpiecznie. O, ja Jezus, udało się. Bo myślałam, że już się nie uda. Dobra, mam 50 centów więcej, ale nie ryzykuję. Ja w upgradery też nie jestem dobra. Powiem wam, że ja rzadko w co jestem dobra. Jestem najlepsza w właśnie graniu tutaj na naszych jackpotach. Dobra, tutaj mamy obstawianie kart. No i obstawmy sobie zielone. O, udało się. Obstawiłam zielone. Mam 0,1 i obstawmy czerwone, jeżeli się uda. Obstawiłam i czerwone, i czerwone, i w ogóle za 30 centów wszystko obstawiam. Dobra, jak ten jackpot wygląda? Nic się nie rusza, także gramy sobie dalej. Tu jest takie obstawianie kart. Która strona wygra? O! O! No i wygrała karta niebieska. Niebiescy wygrali. No i tam się podwaja. Mamy tutaj, ja jakoś tak czerwony. Tutaj ten czerwony, bo też ja zadania wykonuję grając. Tu też macie win, B, zagraj za 20 i to wygraj, nie? Więc będziemy sobie grać za 20 na jakiś czas. Wpiszemy i zagramy, bo zapomniałam o tych zadaniach. Dobra, tutaj nikogo nie ma. Ile on wbił? 28. No to też takie przebitki średnie. Dobra, wygrałam 0,20. Aha, to chodziło o to. O. A, win. Dobra, wzięliśmy Red Bars. Idziemy sobie do kolejnej gierki. Tam tu sobie zostawię, bo ja lubię tę gierkę. Akurat taka dla nubów jest, <laughs> czyli dla mnie. Tutaj mamy koło. I tutaj wjedziemy sobie 0,50 i obstawimy x5. I tutaj musimy trafić albo czerwone, albo szare, albo zielone, albo żółte. Żółte jest oczywiście x50. Ja stawiam na zielone. Będzie 2,50 wtedy.
Ludzie stawiają naprawdę dużo. A, weźmy jeszcze 50. Straćmy to jedno. I jednego pońca. Dlaczego by nie? Teraz zobaczymy. Chwila prawdy, tam w ogóle zielone były, ile było pod ten, ale to się kręci, a moje oczy nie wydalają takich rzeczy. Dobra, i co będzie? I będzie czerwony. No i niestety straciliśmy jeden. Dobra, wbijmy jako drudzy. 3-1, niech będzie. Wbiło. O, <laughs> ja pierdzie. Aha, to pewnie się coś zawiesiło i dopiero teraz ludzie wbijają. Dobra, zagrajmy sobie X50 jeszcze raz. A tutaj poczekam sobie, no i mam 6%. Nie chciałam wbijać, dzisiaj są takie bety, nie lubię takie wysokie. Ja wolę takie niższe, jak mam 10%, 20%. Wolę też wbić niższą kwotą niż na przykład 10-20 euro, bo wtedy czuję taką presję i ból, że jednak mogłam wbić po 2,50 i mogłam coś ugrać. Ja jestem graczem hazardowym, który ma dużo cierpliwości w tym. I ja mogę grać cały dzień, ugrywać sobie po trochę, zachowywać trochę, wypłacać trochę, grać cały dzień i coś ugrać, niż przewalić, wejść na 5 sekund i przewalić. O, prawie żółte. No niestety. Zróbmy jeszcze raz. <laughs> A zróbmy 77, żeby było równo. O, tutaj się losowanie zacznie. Dobrze, dobrze, niech się kręci. Ale wydaje mi się, że może wygrać to ten ziomek albo ten. Ten pierwszy raczej nie powinien. O, nie powinien. Wygrał trzeci? Nie, wygrał pierwszy, czyli powinien. <laughs> Czyli ja się tym razem pomyliłam. Dobra, mamy 0,77 na żółte. Zobaczymy, co z tego dalej będzie. Ja hazardy lubię, także jeżeli wy lubicie, to też możecie skomentować za łapkę i inne tego typu rzeczy. No. I mamy teraz zielone pewnie? Nie. Szare. To się nie opłaca. Dobra, wychodzimy z tej gierki. Tu mamy bombę. Ojej, ta bomba. Dili dali bomba. Czyka, czyka. A weźmy sobie pierwsze tikety. A dlaczego nie? Weźmiemy sobie 2,73 pierwsze tikety. Ten dzisiaj miał szczęście niesamowite i dalej sobie gra. Ale jakoś tak trochę się to chyba zacina, moi drodzy. No ale cóż. Tu mamy tak, wsadzamy jeden i teraz czekamy, czy krasznie, czy nie. Wcześniej kraszowało w małym stopniu. Kurde, a miałam naciskać. Czaicie to? O Jezus, dobra, jeszcze raz. Zagramy za jeden. A miałam to właśnie crashować. Aż mi było takie... I tutaj też powinno być wyżej. Mam nadzieję. Dobra. Straciłam 2. Muszę 0,20, bo mam 5 razy zagrać za 0,5. Za 0,2, Boże. Więc zagramy sobie kolejną. Ale teraz już na spokojnie, bo trochę kasy potraciłam, bo się bawię.
Dobra, to jest bezpiecznie. 1,12, czyli dużo, dużo jakby nie ugrałam. Gdzie ja jestem? Ugrałam 22 centy. A teraz jest wysoko. No teraz to jest niesprawiedliwe mocno. 0,30 weźmiemy. Dobra, dobra. 0,30. A tu jest 13 sekund. Kurde, nie zobaczę, ale tu jest co? Ile tu jest? 113, mam 2%. Okej, no i tu się właśnie robi ten taki, o czym wam mówiłam, 1%. Dobra, nawet nie patrzyłam. Never mind. No i tu mam do odbioru, take a prize. Tak. W towerki można grać i w inne rzeczy, ale nie za bardzo. 268. Ja ani razu siebie nie widziałam albo nie patrzyłam. O, i mi się już pokazało, kto wygrał. I wygrał The Endzik? Nie, wygrała ta babeczka. A, jestem tutaj. O, tutaj, tutaj. Te kratki w ogóle są inaczej u każdego, wiadomo, nie? Dobra, Crash, Tower, Slot. No slot. To slotsy. Straszne. Wygrać dwie gry. Wygrać dwie gry. 0,20. No to zagramy sobie. A, 0,20. Boże. Nice. Halo, dlaczego to się tak zwiesiło? O co chodzi? Tu jest moja gierka, tu jest hajs, tego nie lubię, to są karty, obstawiasz od którego numeru i zobacz. Kosa. Ej, strategicznie 2,50 można wrąbać. Powiem wam, że czasami tak się uda, że ktoś na przykład... Nie, 2,70, dobra, dawaj. No i strategicznie można to ugrać, no na przykład na 1% 300 coś, więc jakby ja jak będę mieć 0 coś procenta, to też mogę ugrać. Dobra, mamy 2. I dobra, dalej wygrywać, musimy coś wygrać. O, wygrałam, 0,70, nice. Dobra, autoplay. Muszę coś wygrać, halo. Ja tak lubię sobie zagrać. O, i wygrałam 0,70 kolejne. Już nam się podbiło, już mamy take a reverse, ale tak jakoś mnie wciągnęło, więc sobie w sloty można pograć. O rany. O! 4. Uhuhu, jedynkę. Fajnie. Fajnie, podoba mi się. Podoba mi się. Take a red waltz. Tak. I teraz mam 1,5%, widziałam siebie raz. O, to jest dobry znak. To będę na siebie na końcu pewnie widzieć. No i tutaj kto? No niestety on. A był blisko ten the end, tak? Jedna kratka? Tak, jedna kratka. Bardzo blisko był. Żeby wygrać. No tyle ticketów. Start. O Jezu, 14 wygrał gościu. Nice, 0,5. Dobra, to teraz podwyższymy sobie 0,5.
Zagramy tak ze dwa razy. Zobaczymy, czy coś nam siądzie. O, tu już nie siadły te trzy. Okej. Miałam zagrać dwa razy. No, poniosło mnie. Ja tak lubię. No i patrzcie, jak już masz 0, 0,5, to nic nie siada. Dobra, ostatni raz. No i widzicie, 0,44, żeby było równe. 44, 88. I zobaczymy, czy siądzie coś. Nie siadło. I widzicie? Długo, długo nic nie siadło. Na 0,2 lepiej się gra. Dobra, znowu wjechał. I znowu można wjechać 2,50. I się pobawić. Oczywiście jakbym wjechała T70, mogłabym coś ugrać. Nie mówię, że nie. Exchange znowu. O nie, kupiłam. Widzicie, co odwaliłam? Ja chcę to sellnąć. Nie chcę tyle, bo... Boże, odhacz to, odhacz to, to daj tylko. Pyk. 3,20. To jest ryzyk fizyk. To jest naprawdę taki ryzyk fizyk, ale czasami się opłaca, bo nawet jeżeli to rozbijemy, to ten gościu tu może to ugrać, a ten prawie nic nie zdobywa, bo go prowizja zżera. I to jest właśnie fajne. I to jest super. No tu już znowu mi nie czyta tego obrazka. O, widziałam siebie. Tu też. I no nie, no znowu ten sam. Mógłby ten wygrać. No, oczywiście ja nikomu źle nie życzę, no bo wiadomo, nikomu się źle nie życzy. Tutaj trzeba 3 i dalej ten klapek wisi. Tutaj też jest strach tam grać, bo tracisz tyle. Czekajcie, w trzech itemach tam trzeba dwa coś, nie? W trzech itemach. Weźmy to. Dobra, exchange. A weźmy jeszcze raz to. Dlaczego nie? Dlaczego by nie? No i mam 55. O! Teraz bił 77. Może wszystkim wbija. Play. 3 itemy. Za euro 88 czy za 3? Dobijemy, będziemy po środku. Dobijemy to. Czy ja wbijam tu gdzieś chciałam? Gdzie ja wbijam? Tak, wbiłam tu. I teraz widzicie? Będzie losowanie. I to są takie awatarki. No i teraz dupa. No i tu przegrałam, bo już trzeciego tego nie będzie, no. I wygrało 3,52. No i gościu sobie wlatuje znowu. I wygrał sobie 14. A ja w tym momencie straciłam, bo nie lubię tych gierek takich. Ale tu można wbić. Dlaczego nie? Robić się jako ostatni. Tutaj już mają szansę wygrać ci chłopacy. Chłopaki. Chłopacy, Boże święty.
O, a tu co? Tu się zacięło? No, teraz dopiero. Ale zaraz pokażę pewnie, kto wygrał. No aha, to już pokazało chyba tutaj. 25,80, bo tam zacięło trochę. Ale dobra, jest dobrze. Zrobimy sobie ostatniego beta, moi drodzy, i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało, że taki becik granym, szybki. Szybki, szybki. A może otworzymy sobie skrzynkę jakąś, wiecie? Otworzymy sobie też skrzynkę na koniec. Tutaj wbijemy, oczywiście. A, ostatni becik to za 5. Dlaczego by nie? Wbijemy sobie za 5. A tu otworzymy sobie skrzynkę. Skrzynkę, którą tutaj jest właśnie ten New Year Events. Klikniemy sobie Events i są skrzynki, żeby otwierać, tak? Tak, jest jakaś skrzynka, ale nie wiem, czy chcę. Nie wiem, zaraz zobaczę. Case. Case, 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 moi drodzy, jakieś case. O, jest promocja w ogóle. Level 90 i można kosę zgarnąć. Otworzymy sobie takie dwie. I zobaczymy, co to będzie, moi drodzy. Byleby nie jakieś gówno. Słaba ta skrzynka. Nie podobała mi się. <laughs> Nie podobała mi się. A mi się musi skrzynka podobać. Tu jest też średnio. A może się uda coś, więc otworzymy ją zaraz. I tutaj leci. Mamy 11% i tutaj po 33, więc ten może zgarnąć ten trzeci. Jest nawet duże prawdopodobieństwo, że ten trzeci zgarnie. I ten trzeci zgarnął. Mówiłam wam, że jest duże prawdopodobieństwo, że gościu zgarnie. Ale było bardzo blisko, bo dużo tych też moich klatek obok i to było bardzo blisko, więc ja lubię ryzykować. Ja lubię ryzykować, ja lubię ryzykować i to jest właśnie to najgorsze chyba we mnie. Matko Boska. Że ja lubię ryzykować. I do 10. Dajcie mi coś innego. 3. Może być. Może być. 45. Sobie zagram. Otwieramy za 2,50 skrzyneczkę. Mamy dwa bilety. O kurde, ale dupa. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz, dajcie coś fajnego. No ja w skrzynki, tak jak ja mówiłam, ja nie mam w ogóle szczęścia w skrzynki. W skrzynkach jestem beznadziejna. I to powiem wam każdy. To jest co? O matko, tutaj ryzyk, fizyk, open za 3. Będzie ten, CZ-ka. O nie, CZ-ka. Ale też nie profit. Nic się nie opłacało. Tu mamy bilety. I za te bilety też możemy otwierać, tak? Dobrze rozumiem? 15. Wbiję sobie za 5.
Tutaj się zbiera bilety. Można select case i otwierać i takie tam rzeczy robić. Dobra. 50 centów. Birthday. Otworzymy sobie jedną, bo tu tak 9 sekund. Dobra, zobaczmy, co będzie. O! O! 51 centów. Nice! Świetnie. Mamy upgradera. Dobra, tutaj leci. I znowu wjechał gościu za 34. I zobaczymy teraz, kogo to będzie. Może być tego <laughs> ostatniego gościa i też tak może być. Dianda. No i ostatniego gościa. No widzicie, jak ja dobrze czuję. A nie, nie, ostatniego gościa, tego gościa. Mówiłam, że ja mam dobrego nohala do tego, że ktoś wygrywa. Ale nie mam dobrego nohala do tego, żebym ja to wygrywała. Czasami. Dobra, tu sobie wejdę za więcej. I tutaj reset i upgrade'ujemy sobie to. Może być do 2.13. I dobra, to siadło. Mamy 2.13. Także moi drodzy, to będzie ostatni tutaj becik. I będzie koniec odcinka, bo odcinek wyszedł <laughs> dłuższy niż myślałam, ale fajnie się przynajmniej pobawiłam. Może kiedyś z tego będzie live, jak będę się bawić i myślę, że to będzie spoko wtedy, jak będzie taki live'ik. A tutaj robi się gruby bet i zobaczymy, kogo to będzie. Raz mi się udało grubego beta wygrać i jest mi z tym bardzo dobrze. Naprawdę bardzo dobrze mi z tym jest.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side.